Nazywam się Katarzyna Polok, jestem psychologiem i terapeutą T S R w procesie certyfikacji przez Polskie Towarzystwo Terapii Skoncentrowanej na Rozwiązaniach. Moje doświadczenie to okres piętnastu lat pracy zawodowej, zarówno z dziećmi, dorosłymi, jak i młodzieżą. Aktualnie poddaję swoją pracę superwizji. Na to, że zdecydowałam się zostać terapeutą, wpłynęło moje doświadczenie zawodowe oraz chęć niesienia profesjonalnej pomocy drugiemu człowiekowi, co jest możliwe dzięki temu, że nieustannie się doszkalam. W pracy najważniejsze jest dla mnie stworzenie życzliwej, autentycznej relacji z klientem, zapewnienie bezpiecznej przestrzeni, y, do pracy, a także poznanie perspektywy klienta, jego potrzeb i problemów, z którymi się zmaga. Po sesji ze mną klient uzyska większą świadomość własnych możliwości i umiejętności. Pomogę także spojrzeć na to, z czym się zmaga, z różnych perspektyw, co będzie pomocne w rozwiązaniu problemu.